Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię z podróży do innych wysp. Zobaczymy sobie wyspę IKEA. Ja w ogóle pracuję w marketingu i mnie jarają takie rzeczy, że jakaś IKEA zrobiła sobie wyspę w Animal Crossing. Bardzo chcę zobaczyć, co oni tam mają i jak to wykorzystali pod kątem budowania marki. Także lecimy. Chciałabym też pozdrowić z tego miejsca moich subskrybentów, oczywiście wszystkich, w tym Marlenkę i ironspidera.pl. Jeśli chcesz też, żebym Cię pozdrowiła, to możesz zasubskrybować kanał. Może akurat trafię na Ciebie i Ciebie pozdrowię. Ale oczywiście pozdrawiam wszystkich. Także nie przedłużając, lecimy na wyspę IKEA. Ogólnie najbardziej ciekawi mnie to, czy ta wyspa to będzie jeden wielki sklep, <laughs> czy będą na przykład jakieś wystawki mebli i tak dalej. No ciekawe, jak to rozplanowali i wymyślili. Okej, jesteśmy na wyspie. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to oczywiście flaga z logiem. Proszę bardzo, tutaj jest flaga. I teraz tak. Kurczę, zacina mi się, mam nadzieję, że u Was będzie ok. Zobaczymy sobie, co mają tutaj. Czy mają jakieś projekty dla nas? Wow, i to ile tego jest? Oczywiście jest i IKEA, są jakieś pudła, są różne inne rzeczy. Bardzo ładne swoją drogą. Jest też oczywiście cały uniform można zakupić. Nie wiem, czy dla pracownika, czy dla fana Ikei, proszę bardzo. Ale dobra, lecimy na wyspę. Jest i parking. No bo jak, przed każdą Ikeą musi być parking i mamy jakieś prezenty. Sprawdźmy sobie, co to. Też ładny papier taki żółto-niebieski, także też pasujący fajnie. Okej, przebierzmy się w to. Oczywiście na niebiesko. Balonik, proszę bardzo. Żółty. Buciki. I pewnie będą jakieś spodnie, tak jest. Pięknie wyglądamy, jesteśmy gotowi do zwiedzania. I tak jak myślałam, to jest po prostu taki wielki sklep, jak na razie. Chyba weszliśmy nawet z dobrej strony, tak mi się wydaje. Nawet nie patrzyłam na mapę, a no ale dobra, mamy wystawki bardzo piękne, meblowe, tematyczne też, tematycznie fajnie ułożone wszystko. Także fajnie. Sklepowe koszyki.
Tutaj mamy dużo takich wypoczynkowych rzeczy. Jest misio, też w ogóle dopasowany niebiesko-żółty, także tutaj plusik za takie detale fajne. No i co? Nie wiem, w którą stronę pójdziemy. Lecimy dalej sobie. A, tutaj są domki ogólnie. Ej, też one są takie niebiesko-żółte. Niebiesko-żółty pingwin. On jest chyba jakiś znany, no nie? Ja nie wiem, ja się nie znam na postaciach ogólnie za bardzo. Ale fajnie, fajnie. Co mamy dalej? Dalej regały, stoliki. Widzę, że wszystko jest tak zbite, że tematycznie wszystko się zgadza. O, tutaj mamy domek pierwszy większy, to znaczy nie wiem, czy jest więcej. Ale tutaj właśnie idziemy. Okej, to jest jakieś biuro chyba, tak mi się wydaje. Zobaczymy sobie, co jest w innych pomieszczeniach. Może jakiś magazyn albo coś? Tutaj, nie wiem, jakiś prezes chyba siedzi albo księgowość. Fajnie zrobili, że ja bym nie wiedziała, co zrobić w domach takich, a oni zrobili z tego rzeczywiście biuro swoje. Przejdziemy sobie dalej. Kolejne biuro. Czy tutaj będzie kolejne biuro? Tak, jest. Dobra, piwnica może będzie jakimś składem, magazynem albo coś takiego. Liczę na to. Nie. Znowu biuro, takie chyba tutaj jakiś marketing pracuje, bo <laughs> aparat, jakaś lampa, w ogóle fajna ta lampa, ja ją chcę taką mieć. Ej, naprawdę, tutaj jakiś marketing robi, nie? No dobra, no to co jest u góry? Czyli tutaj mamy taki magazyn, ale w sumie dosyć dziwny, są tutaj same krzesła. Nie wiadomo, czy to jest część sklepu, czy to jest dla tych pracowników. No nie wiem. O, mamy część kuchenną i tutaj proszę bardzo lodóweczki, kraniki, kuchenki. Trochę tego jest. Czy oni wystawili wszystkie meble z Animal Crossing? <laughs> Okej, tutaj jest drugi dom i tutaj jest tabliczka, że to jest o kuchni. Tak mi się wydaje, że to też tego domu dotyczy. Ale to sobie przejdźmy dalej, bo trochę nudy tak cały czas łazić po tych domach. Ogólnie pewnie się gra będzie zacinać, jak będziecie oglądać, ale mi się wydaje, że to przez ogrom rzeczy na tej wyspie, bo jest ich naprawdę dużo. Nawet się tak przed chwilą ładowały dziwnie. W ogóle tak, tutaj jest kolejny typ, który jest... A nie, to ten sam. Dobra, nieważne. Tutaj są ładne wystawki, bardzo mi się podobają. Ogólnie też ładna kolekcja jest tych mebli. Fajnie zrobili, takie sypialnie. Fajnie, fajnie. Tu też jest super. No to wejdziemy sobie do jakiegoś mieszkańca, a potem sobie wrócimy jeszcze do tego domu wielkiego. Któż to będzie, drodzy Państwo? Jest osóbka, która jest... Chciałam powiedzieć zielono-niebieska. Żółto-niebieska. Tak, to jest Wolfgang. Nie znam go. Czy tam jej. Dobra, zrobimy takie kółko i wrócimy do tego domu. Chociaż tutaj byliśmy, nie? Czy nie? Nie, sypialni to jeszcze... A nie, to mi się pomyliło. Tutaj jest tyle rzeczy, że naprawdę idzie się pomylić, drodzy Państwo. Aha, dobra, tutaj byłam, czy nie? Nie wiem. A i w normalnej Ikei też się gubicie? <laughs> Okej, dobra, już wiem, jak przejść chyba przez ten labirynt. Dobra, jednak nie wiem, tutaj przejdę? Przejdę tu? Nie, nie przejdę tu. <laughs> Zgubiłam się, widzowie. O, tutaj jest dla dzieci. Ale ładne. Dobra, tędy przejdziemy. Pod prąd, a co? Nie, nie tu. Dobra, będziemy musieli zrobić tak, że ja tu przelecę. Jestem w domu. Miejmy to już za sobą. Może już się nie zgubię, ale zobaczymy. <laughs> Wszystko może się zdarzyć. Jak tutaj będą kolejne biura, to stąd wyjdę po prostu, bo chyba nie ma sensu. A, no nie, tutaj jest taki sklep z takimi pierdółkami do kuchni, także spoko, spoko, loko. Ogólnie, no co mam wam powiedzieć? O, nawet jest jakiś pracownik bez głowy. Super. <laughs> Zrobili z tego wielką Ikeę po prostu. Także no wejdźmy sobie do jednego pomieszczenia może. No bo się spodziewam, że będą różne pierdoły inne. Uuu, tutaj tematycznie z owockami. Fajnie, fajnie. Kurczę, to może pójdziemy dalej, bo ten pokój mi się spodobał. To może dalej też jest fajnie.
Tutaj jest taki styl w kuchni. Trochę babciny, trochę nie, taki mieszany. Albo babciny to w ogóle jeszcze może być, zobaczymy. Tyle jest tych styli w Animal Crossing, jeśli chodzi o meble, że naprawdę jest w czym wybierać. Nie dziwię się, że IKEA zdecydowała się zrobić taką wyspę, bo mieli z czego po prostu. Mieli z czego. Akurat to jest taka branża, że mogli sobie na to pozwolić, bo w niektórych branżach to się nie opłaca robić takiego ruchu marketingowego. Dobrze, tutaj mamy tak. Fajny ten stół. Jezu, ile ja rzeczy nowych tutaj widzę, których nie mam, abym chciała mieć. Także no, chyba się wkręcę z powrotem w meblowanie. Kupię coś z Ikei. <laughs> Schodzimy na dół. O, tutaj jest tak bardziej babcinie. Tu proszę bardzo, nawet jest więcej. Tutaj jest sypialnia też. Fajnie, fajnie. W ogóle ile roboty musiał mieć ten ktoś, kto to wszystko tworzył. Czemu mnie nie zatrudniliście? U góry jest tak. Więcej koloru. No dobrze, lecimy dalej. Pozwolę sobie szybko przejść tam, gdzie jeszcze nie byliśmy, bo będę trzeci raz przechodzić w tym samym miejscu. A któż to? No ją to bym chciała mieć u siebie, nie? O, siema. Kim jesteś? Pracownikiem? Okej, dzięki za info. O, widzicie, jak się ładuje? Strasznie wolno, muszę wolniej biegać. Okej, tutaj mamy dział dziecięcy zdecydowanie. I mamy kolejne domki. Tutaj oczywiście kolejny niebiesko-żółty miś. Jestem ciekawa, kogo jeszcze sobie tutaj wzięli. Ile w ogóle szukania, nie? O matko, jak oni się naszukali tych mieszkańców. O, jaki piękny! Kim jesteś? Bam! Super! Śliczna postać, podoba mi się. Lecimy dalej. Jeszcze w drugim domku ktoś był. Okej. To jest słonik, już nie będę z nim gadać. O, nawet zabawki są dla dzieci. Najsik. Miło.
I następna osoba. O, jaki słodki króliczek. Słodkie są te postaci. Nie wszystkie, ale większość. <laughs> Dobra, lecimy dalej, bo tu jest duży sklep. Zaraz pewnie zamkną. A my tu zakupy mamy do zrobienia. Patrz, łazienki. Znaczy, patrzcie. Ojejciu. Zablokowali mi drogę. Parking dla wózków. I toalety. Proszę bardzo. Pięknie. Dbają o klientów. No i tutaj mamy strefę jedzeniową. Wow, ile tego jest. Jaki wybór. Niesamowite. Nikogo tu nie ma, wszystko dla nas. O ej, no nie jedz nam jedzenia, to dla nas. Fajnie zrobili, fajnie. Podoba mi się ta część, bo jedzenie zawsze mi się podoba. <laughs> Okej, tutaj znowu rzeczy kuchenne, czyli w tym domku po prostu, no na pewno się im wszystko nie zmieściło. Patrzcie, jak to się wolno ładuje. Jejku. Następny dom jest. Zaraz sobie wejdziemy. Zobaczymy, co jest tutaj. Tutaj są takie różne szpargały do domu. O, i kartony. Magazyn. Chyba teraz weszłam w magazyn, no. Wybaczcie, IKEA, że weszłam na teren magazynu. A, i tutaj są też ogrodowe rzeczy, także fajnie. Ej, w ogóle teraz sobie uświadomiłam, że już co tam ci mieszkańcy, ale ile oni się naszukali tych wszystkich przedmiotów. To też trzeba mieć czas, żeby to wszystko poznajdować. Okej, ja wyszłam z drugiej strony już zupełnie. Wróćmy się do tamtego domku. Lecimy zobaczyć tutaj, co będzie.
Okej, fajnie. Fajna wystawka. Ja uwielbiam takie wiszące rzeczy. Sama mam ten łapacz snów. Fajne, podobają mi się. I w ogóle zieleń też mi się podoba strasznie. Jak sobie zobaczycie moje filmy z Simsów, to ja strasznie dużo zieleni tam wszędzie wrzucam. O, są makramy piękne. Super. Tutaj kolejne rzeczy. Lampy. O, tutaj kwiaty. Ślicznie. Te lampy wiszące też są piękne. Na dole mamy kolejne lampy i dywany. Wow! I zieleń. Piękna wystawka kwiatków. Lecimy dalej, jeszcze na plażę. Co mamy na plaży? Na plaży mamy wszystkie inne rzeczy z wyspy, czyli sklepy, campsite, oczywiście niebieskie kwiatki, żółty hamak, taki bardziej pomarańczowy, ale dobra. A, tam nie przejdę, ale lipa. Wracamy się i idziemy z drugiej strony. Dobrze, tutaj mamy część z żółtymi kwiatami. Fajnie zrobili, że na jednej stronie są niebieskie, a na drugiej żółte. Podoba mnie się to. Nic ciekawego, tak szczerze, na tej plaży. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle z wyspy IKEA. No to tak, możemy sobie podsumować. Na plus na pewno dbałość o szczegóły, szczególnie ten strój nasz.
Kolorystykę wyspy. Na minus to, że jest dużo przedmiotów i wyspa się zacina. Ale w sumie to zrozumiałe, że jest dużo przedmiotów, no bo w końcu to jest IKEA, także na pewno chcieli tutaj odwzorować po prostu sklep. Fajnie było zwiedzić coś takiego nietuzinkowego, także będzie więcej na pewno takich odcinków. Żegnamy Państwa, zostawcie suba, już mam pomysł na następną wyprawę, także mam nadzieję, że tym razem <laughs> wyspa się nie zatnie. Dziękuję za uwagę, miłego dzionka, czy tam wieczoru, pa pa!